Żeby się ten film dystrybuował sam. Żeby nie trzeba płacić za dystrybucję, tylko żebyśmy swoimi emocjami go rozprzestrzeniali jak najdalej w świat.
Ja jestem nastawiona bardzo entuzjastycznie. Dziękuję.
Ten stosunek ma inny charakter, tak? No bo trzeba go też oczywiście zrozumieć. No.
Tak piszczą hamulce, że nie słychać.
Szanowni Państwo, jedziemy po Krakowie już drugą godzinę. Jak czuje się nasz kierowca?
Na wypasie.
Chodziło, jak czuje się z tym faktem.
A.
Trudno nazwać to case'ami. Później wam pokażę taki, coś, co bardziej można nazwać case'em.
Tu dziś, kiedy otwierasz okno, widzisz, że ludzie przed sklepami nie mokną. Chłopaki piją gorzką, a nie brzozową wodę, mieli jeszcze jedną opcję.
Ja w tym momencie zapraszam na Left Party Break, 3 minuty, a za 3 minuty kolejna prezentacja.
Dzień dobry. Dobrze wyglądam na żółtym tle.
Zapamiętać ten żółty kolor.
Brawa, brawa dla nich. Zresztą pewnie na pewno nie takie mózgi nad tym siedziały.
Chyba coś mi nie poszło.
Brawa, brawa.
Wszystkiego to, czego Państwo nie usłyszeli, a mam nadzieję będziecie chcieli usłyszeć, odsyłam na stronę www.wirnick.pl.
To było bardzo wirusowe.
Czyli ponieśli te informacje dalej, przekazywali, mówili o tym, co widzieliście każdemu napotkanemu człowiekowi. Wtedy nasz werdykt też będzie wirusowy.
Panie Przewodniczący, bardzo serdecznie dziękujemy. Tomasz Raczek. Proszę Państwa, zanim się z Wami rozstaniemy, bo jeszcze przygotowaliśmy...
We're not witnessing the end of the American car. We're witnessing the rebirth of the American car.
Yeah!